Witam, tu KSL i dzisiaj losujemy konto do LOL'a. Jak to było napisane, do oddania konto. 49 postaci, dwie skórki. Jakieś pierdoły, możecie sobie obejrzeć filmik. Dobra, nieważne. I tak, mamy 35 komentarzy i z tych 35 komentarzy wybierzemy jeden komentarz, który wygra. No także losujemy. 1 na 35. 35. Proszę. Idziemy na sam dół. Mateusz Domberko. Gratuluję. Zgłoś się do mnie. Albo ja do ciebie po prostu napiszę. Tak. Zobaczymy, jak tu jego kanał wygląda. Tak, lajkuję. Lajkuję. O, widać mu jakiś widz. O, i subskrybuje, proszę. Także Mateusz Domberko, zaraz się z nim skontaktujemy. A no i zobaczymy. No i zobaczymy, jak to właśnie wyjdzie.